Więc e, dzięki za e, to wszystkim za e, całe to wsparcie dla innych i dla mnie. E, I no, w szczególności Dziena za tą nagrodę. Więc no, siemka, dzisiaj zaprosili mnie na taki, taki konwent, gdzie, uwaga, uwaga, dostanę nagrodę i w sumie inaczej bym nie przyszedł. No, ale no, będzie tam dużo moich fanów, będę ja, podziękuję im też tak, jak tam będę. Dobra, biorę was ze sobą i możemy ten odpocząć na dziś chyba. Dobra, chyba muszę lecieć. Do, do zobaczenia później, jak już tam będę. No dobra, to dotarliśmy i, i już mi się podoba. Fajnie wygląda i bardzo mi miło, że mogę tu być. O mój Boziu, nie uwierzycie, kogo tutaj spotkałem. O, tam. Hej, sk- o, pomyliłem pana z kimś. Ale jednak powinienem gdzieś już iść za minutkę i nie wiem w sumie gdzie, więc kogoś podpytam. Hej, przepraszam, wie pan może, gdzie nagrody, ta rozdanie ma miejsce? Dzięki. Dobra, więc idę korytarzem no, na, na scenę i już mam motylki w brzuchu. Nie idzie mi zbyt dobrze przed tłumami, co jest dziwne, bo mam być ten straszny, co nie? Tędy, tak? Okej. Dobra, zaraz moja kolej. I no, chcę każdemu podziękować bardzo, bardzo, bo to dzięki wam jestem tu, gdzie jestem. Bez was bym tego nie zrobił. Więc ten, dzięki jeszcze raz. Pa, pa! Chyba poszło mi dość dobrze. Szczerze myślałem, że będzie gorzej, więc no, niestety zbliżamy się do końca, ale wiecie, będzie więcej. No i zanim pójdę, chcę wam podziękować jeszcze raz. No, znowu wam podziękowałem. Do następnego, ale no teraz dzięki znowu i e, po prostu e, pokażę ten przycisk, bo jestem dumny i mam nadzieję, że wy też, no, jesteście super, jak to mówią, e, i no, widzimy się później. Nightmarionne spada!